Witajcie na kanale Narex. Dzisiaj pokażemy, jak łatwo możecie wprowadzić do swojej kuchni fermentowane produkty dzięki saszetkom Narex. Fermentacja w domu nigdy nie była prostsza. Co to są saszetki Narex? Saszetki Narex to małe paczki pełne życia, a dokładniej żywych kultur bakterii probiotycznych. Te kultury starannie wyselekcjonowane i przygotowywane, aby pomóc Wam w łatwym rozpoczęciu procesu fermentacji w domu. Dzięki nim możecie tworzyć naturalne jogurty, które są kluczowe dla zdrowia, dla Waszego przewodu pokarmowego. Każda saszetka zawiera odpowiednią ilość bakterii potrzebną do przeprowadzenia skutecznej fermentacji. Nie musicie martwić się o dodatkowe składniki. Wystarczy dodać saszetkę do uprzednio ugotowanego mleka. Saszetki Narex można wykorzystać do przygotowania szerokiej gamy produktów fermentowanych. Nie tylko mlecznych jak jogurt czy kefir, ale także soków fermentowanych, które są świetnym dodatkiem do zdrowej diety. Możecie również eksperymentować z fermentacją warzyw, co jest doskonałym sposobem na dodanie probiotyków do sałatek czy innych dań. Te probiotyki wspierają mikroflorę jelitową, co może przyczyniać się do lepszego trawienia, wzmacniania odporności, a nawet poprawy nastroju. Używając saszetek macie pewność, że Wasze domowe produkty fermentowane są zarówno bezpieczne, jak i efektywne. To proste i szybkie, satysfakcjonujące rozwiązanie dla każdego, kto chce cieszyć się korzyściami płynącymi z fermentacji bez większego wysiłku. Dlaczego warto fermentować w domu? Fermentacja domowa oferuje wiele korzyści zdrowotnych, ekonomicznych i kulinarnych. Oto kilka powodów, dla których warto rozpocząć własną przygodę z fermentacją w domu. Poprawa zdrowia jelit. Fermentowane produkty są bogate w probiotyki, naturalne bakterie, które wspierają zdrowie jelit. Regularne spożywanie żywności fermentowanej może pomóc w utrzymaniu zdrowej mikroflory jelitowej, co jest kluczowe dla ogólnego stanu zdrowia, w tym lepszego trawienia, wzmocnienia układu odpornościowego oraz potencjalnie zmniejszenia ryzyka niektórych przewlekłych chorób. Zwiększenie dostępności składników odżywczych. Proces fermentacji rozkłada składniki odżywcze na prostsze związki, co ułatwia ich wchłanianie przez organizm. Na przykład fermentacja zwiększa dostępność kluczowych witamin, takich jak witaminy z grupy B. Może zwiększyć biodostępność minerałów poprzez redukcję poziomu fitynian, które mogą hamować ich wchłanianie. Zmniejszenie marnotrawstwa żywności. Fermentacja pozwala na przedłużenie trwałości produktów, które mogłyby się inaczej szybko zepsuć. Owoce, warzywa, mleko mogą być przetwarzane przez fermentację, co pozwala wykorzystać nadmiar żywności i zmniejszyć ilość odpadów.
Oszczędność pieniędzy. Robienie własnych produktów fermentowanych, takich jak jogurt, kefir, kiszonki czy nawet niektóre rodzaje sera, jest często tańsze niż kupowanie gotowych produktów probiotycznych w sklepie. Ponadto umiejętność samodzielnego fermentowania pozwala na eksperymentowanie z różnymi smakami i składnikami bez dodatkowych kosztów. Lepszy smak i indywidualizacja. Fermentacja domowa pozwala na pełną kontrolę nad składnikami, procesem i wynikowym smakiem. Możesz dostosować poziom kwasowości, słodyczy czy pikantności swoich fermentacji, tworząc produkty, które idealnie odpowiadają Twoim preferencjom. Wartość edukacyjna i satysfakcja. Fermentacja to fascynujący proces, który łączy naukę z gotowaniem. Obserwowania, jak proste składniki przemieniają się w coś zupełnie nowego, może być niezwykle satysfakcjonujące. Dodatkowo jest to świetny sposób na naukę o mikrobiologii, chemii żywności i tradycyjnych technikach przygotowywania żywności. Wzmocnienie więzi rodzinnych i społecznych. Fermentacja może być zabawną i edukacyjną aktywnością, którą można dzielić z rodziną i przyjaciółmi. Organizowanie warsztatów fermentacyjnych lub wspólne eksperymentowanie z różnymi przepisami może wzmacniać więzi i zapewniać wartościowe wspólne doświadczenia. Włączając fermentację do swojej rutyny kuchennej, nie tylko zyskujesz zdrowie i oszczędności, ale także wzbogacisz swoje życie o nowe umiejętności i przyjemności. Każdy, kto ceni sobie ZdroweOdżywianie i kreatywne podejście do gotowania, znajdzie w fermentacji domowej coś dla siebie. Jak używać saszetek Narex? Użycie saszetek Narex do domowej fermentacji jest prostym i efektywnym sposobem na dodanie zdrowych probiotyków do codziennej diety. Oto szczegółowy przewodnik, który pomoże Ci skorzystać z pełnego potencjału tych innowacyjnych produktów. Wybór odpowiedniego medium. Saszetki Narex można stosować do fermentacji różnych produktów. Najpopularniejsze wyroby to mleko, aby stworzyć jogurt lub kefir, oraz soki warzywne lub owocowe dla fermentowanych napojów. Przygotowanie medium. Przed dodaniem saszetki upewnij się, że wybrane medium jest świeże i zostało odpowiednio przygotowane. Na przykład mleko najlepiej ugotować, a następnie schłodzić do temperatury około czterdzieści do czterdziestu dwóch stopni. W przypadku soków upewnij się, że są one świeżo wyciskane i wolne od konserwantów, które mogą zakłócić fermentację. Dodawanie saszetki. Otwórz saszetkę i równomiernie rozprowadź jej zawartość w przygotowanym medium. Dokładne wymieszanie jest kluczowe, aby kultury probiotyczne mogły równomiernie się rozprzestrzeniać i efektywnie rozpocząć proces fermentacji. Fermentacja. Po dodaniu saszetki Narex przykryj naczynie czystą ściereczką lub pokrywką z małymi otworami, aby chronić przed zanieczyszczeniami. Następnie umieść naczynie w ciepłym, ciemnym miejscu. Czas fermentacji może się różnić w zależności od rodzaju produktu i temperatury otoczenia, ale zazwyczaj wynosi to od ośmiu do dwudziestu czterech godzin. Przechowywanie. Po zakończeniu fermentacji produkt ma być przechowywany w lodówce, co spowolni dalszą fermentację i powoli zachować świeżość. Fermentowane mleko, kefir czy napoje mogą być przechowywane w szczelnie zamkniętych pojemnikach w lodówce przez kilka dni, nawet do kilku tygodni.
Monitorowanie i dostosowywanie. Przy pierwszym użyciu saszetek Narex monitoruj proces i dostosuj go według własnych preferencji. Może być konieczne dostosowywanie czasu fermentacji lub proporcji saszetki do medium, aby osiągnąć pożądane rezultaty smakowe i konsystencję. Eksperymentowanie. Nie bój się eksperymentować z różnymi smakami i dodatkami. Dodawanie owoców, ziół czy przypraw po fermentacji może wzbogacić smak finalnego produktu i uczynić każdą partię wyjątkową. Korzystając z saszetek Narex, można łatwo i bezpiecznie włączyć fermentację do swojego domowego gotowania, ciesząc się wszystkimi korzyściami zdrowotnymi, jakie niesie ze sobą regularne spożywanie produktów fermentowanych. Przepisy i pomysły na wykorzystanie. Domowy jogurt z saszetek Narex. Przygotuj domowy jogurt, dodając saszetkę Narex do mleka. Po fermentacji dodaj swoje ulubione owoce, miód lub orzechy dla dodatkowego smaku i tekstury. Jogurt można również użyć jako bazę do smoothie lub jako dressing do sałatek. Kefir owocowy? Użyj saszetki Narex do przygotowania kefiru mlecznego, a następnie zmiksuj go z wybranymi owocami, aby stworzyć odżywcze i orzeźwiające smoothie. Kefir owocowy to doskonały sposób na szybkie śniadanie lub pożywną przekąskę. Kiszone warzywa? Dodaj saszetkę Narex do roztworu solnego, a następnie użyj tej mieszanki do kiszenia ogórków, kapusty, marchwi lub innych ulubionych warzyw. Kiszone warzywa są świetnym dodatkiem do kanapek, sałatek lub jako zdrowa przekąska. Sosy i dipy. Wykorzystaj jogurt lub kefir jako bazę do przygotowania zdrowych sosów i dipów. Możesz dodać zioła, czosnek, paprykę czy inne przyprawy, aby stworzyć pyszne dodatki do warzyw, mięs czy krakersów. Probiotyczne desery. Eksperymentuj z dodawaniem fermentowanych produktów do deserów. Na przykład możesz zrobić mus z fermentowanego jogurtu i warstw owoców lub przygotować parafiaty z warstwami jogurtu, musli i świeżych owoców. Każdy z tych przepisów i pomysłów może być dostosowywany do osobistych preferencji smakowych, umożliwiając Ci cieszenie się zdrowymi, fermentowanymi produktami każdego dnia. Fermentacja w domu z saszetkami Narex otwiera przed Tobą drzwi do świata probiotycznych, smacznych i zdrowych potraw, które mogą przyczynić się do poprawy ogólnego stanu zdrowia i samopoczucia. Mamy nadzieję, że teraz widzicie, jak łatwo jest wprowadzić fermentację do swojego domu z saszetkami Narex. To zdrowe, proste i daje mnóstwo satysfakcji. Fermentacja nie tylko wzbogaca Waszą dietę w probiotyki, ale także pozwala na eksplorację nowych smaków i potraw, które mogą być wspaniałym dodatkiem do Waszych codziennych posiłków. Dziękujemy Ci za oglądanie tego odcinka. Cieszymy się, że możemy dzielić się z Wami naszą pasją do zdrowego odżywiania i fermentacji. Wasze zdrowie jest dla nas ważne, dlatego ciągle poszukujemy najlepszych sposobów na jego wspieranie. Pamiętajcie, że każdy z Was może łatwo zacząć przygodę z fermentacją, a my jesteśmy tutaj, aby Wam w tym pomóc. Do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Narex. Dziękujemy za to, że jesteście z nami i wspieracie nasze starania, aby promować ZdroweŻycie w sposób prosty i naturalny. Pamiętajcie, że subskrypcja naszego kanału to najlepszy sposób, aby być na bieżąco z najnowszymi poradami i trikami, które pomogą Wam cieszyć się lepszym zdrowiem każdego dnia.